Kurwa, głodna jestem. Przecież właśnie żresz ty kurwo. No i chuj ci w dupę, dalej jestem głodna, skąd masz taki wykurwisty sweter pantera czy chuj wie co to być. A w lumpie byłam to se kupiłam tylko dwa złote to się powstrzymać nie mogłam, wyglądam w nim jak bogata bicza. Nie no zajebisty, chodź robić budyń. Nie chce mi się. Łoty kurwo, jak możesz, ja tu komplementuję twój okropny dywanopłaszcz, a ty nie chcesz iść ze mną robić budyniu. Ogarnij dupę, przez ciebie nie mogę oglądać moich gacha pornosów. Kurwa, ile będziemy czekać na ten jebany autobus? Jakbyś nie pojebała trzeci raz w ciągu dnia godzin, to już dawno byłybyśmy w gisku. A co kurwa myślisz, że to takie proste? Zamknij mordę, gdybyś ruszyła tą grubą dupę i poszła na prawko, już dawno byśmy zapierdalały samochodem. Ta kurwa wiesz ile to kosztuje, ile ja bym szmat w lumpie nakupiła, już wolę do końca życia popierdalać autobusem. Ty głupia kurwo, zachciało ci się chomika, czemu nie kupisz w drzewie, tylko marnuje na ciebie pieniądze, cztery złote w jedna stroje to cztery szmatki we wtorek. Nie rycz kurwa, mam ciebie dość, nie moja wina, że mi chomik zdechł. Jak mu kurwa jeść nie dajesz, to się nie dziwię, że wolał umrzeć. Odwołaj to głupia kurwo, kupuję mu najlepsza karmę od murzynów z Afryki aż dwadzieścia pięć złotych za kilogram. Zatkaj dupę, autobus jedzie. Nie kichaj kurwa, bo nas o koronawirusa posądzą, ja idę pierwsza, siadaj gdzieś z dala, bo jebiesz. Aneta. Co? Wiesz o czym myślę? Na pewno o czymś głupim. Łoty kurwo. Haha, ale ci dojebałam. Chodź po koty. Pojebało cię, jest jebana trzecia nad ranem. Chodź po koty, póki stara krowa Kornela śpi. Jestem kurwa zmęczona po praktykach, nie będę zapierdalać po drabinie, pojebane koty. Ty głupia kurwo, Brian ma świeżba, trzeba zyskać nowych poddanych. Hm, nie, spierdalaj, idę spać. Chuj ci w dupę, nikt cię nie lubi, zobaczysz jak stworzę armię kotów i cię napadną. Ja pierdolę Nikola, ale się nawpierdalam. Weź ogarnij dupę chociaż raz w życiu, ciągle muszę się za ciebie wstydzić. Weź nie pierdol, bo nie mogę ciebie słuchać. Kurwa, gdzie ten chuj już, czekam dwa minuty z tobą jeszcze chwilę i moje I Q spadnie jeszcze niżej. Spoko, jestem pewna, że niżej zejść się nie da. Nie no, teraz przegięłaś, zaraz zawołam ochronę i cię wyruchają, to może nauczysz się szacunku do starszych. Wolę się ruchać z nimi niż z tobą. Dobra, zamknij mordę, bo się zesrasz, kto płaci za zamówienie? Ty. Dlaczego ja? Bo ja jebana kurwo nie mam pieniędzy. Ja też nie mam pieniędzy. To na chuj mnie zapraszasz, byłam pewna, że nawpierdalam się za friko, a tu taki chuj. Dobra, zamknij ryj i spierdalajmy, zanim kelner przyjdzie i nas znowu oskarża o kradzież. No co się kurwo na mnie lampisz, ja wcale nie zajebałam tych bułek, co leżały pod ladą. Musimy porozmawiać o tym, co odjebałaś dzisiaj na praktykach. Co? Co masz na myśli? Nie udawaj, jakiś babsztyl poprosił mnie o dwie bułki, a ty je podałaś. Miałam bliżej, głupia krowo. Jeszcze raz tak zrobisz, a wetknę ci te bułki w gardło.
Widzisz kurwa, tak to się robi, zrobiłam prawko szybciej niż ty głupia krowo. Ło zwolnij kurwa, bo się zesram. Kurwa wydałam cztery tysiące na jebane prawko, bo jebany instruktor stwierdził, że nie będzie mnie więcej uczył i mam sobie zmienić, rozumiesz to kurwa. Zero profesjonalistu. Nie dziwię mu się, w końcu przejechałaś po nim trzy razy tempa pizdo. Nie moja wina, nie chciał mnie przepuścić dobrowolnie do Worda. Czy ty właśnie przejechałaś człowieka? To tylko Robert z tą kurwą. Kurwa gaz się skończył. Jak to się skończył, przecież dałam ci trzy złote parę godzin temu. Bo ten Fiat to wpierdala, a co ty myślisz? Trzeba zajechać na tą jebaną stację i zalać za pięć złotych. Za pięć złotych to ja bym se życie ułożyła. Kurwa, a miało być na szmatki, w środę miałam się odjebać jak szczur na otwarcie kanału, a tu taki chuj. Zamknij mordę, przynajmniej do domu dojedziemy. Ty i ej, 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 ale mam zajebisty pomysł, normalnie z auta wypadniesz jak to usłyszysz. Co znowu? Ja będę prowadzić, a ty będziesz pchać samochód do Pawła. Nie, spierdalaj.